Cześć, witajcie na trzeciej części całej paczki Ekstra Linii. No i dziś numerki od 17 do 25. I zobaczymy. Na razie 3 zdrapki trafione. Może troszkę przybliżę. Cytrynka na początek w tej jest numer 17. Parasol i popcorn. Popcorny tutaj też. I tu parasolki nie ma. Klapki i lody. Tutaj mam lody. Tu jeszcze był popcorn. Klapek nie widzę. Sakwa i serce. Ok. Tęcza i dzwon. Tutaj. Tęcza, tęcza. Tutaj nic, tu nic, tu nic. I tutaj tęcza i dzwon. Balony i rolki. Tutaj balony, rolki, rolki. Ostatnie dwa to diament i kości. Kości, kości, kości. Diament, kości i to wszystko. A nie, jednak gdzieś tutaj linię przegapiłam, czyli coś, dobra, widzę, motyl niezdrapany, jest 10 zł. Tak się ukryło. Dobra, numer 18. No to patrzymy tu. Biedronka jako pierwszy symbol, ale jej nie widzę. Słoń, piłka. Słonik oraz piłka. Też nie ma. Korona i cytryna. Tutaj już są. Cytryna, korona, korona, korona. Wszystko. Krab i wiatrak. Oczywiście wszystko. No teraz tak widzę, ale mogłam coś przegapić. Krab i wiatrak, wiatrak, krab i wiatrak. Tutaj też. Dalej ptak i księżyc. Jest. Ptak jest. Tu.
Moneta, okulary. Jest tutaj, jest tutaj. No i ostatnie dwa to łódź i tęcza. Łódź jest, kolejna. Łódź i łódź. Tu i tu. I to wszystko, tak mi się wydaje. Tutaj kontrolne różne, więc ja jeszcze sobie tam poprzyglądam te zdrapki, bo wiadomo, kontrolne różne są czasem na wyższe wygrane. Z numerem 19 teraz. Wiatrak. Wiatrak, wiatrak jest. Kolejny, kolejny. No i tutaj jeszcze słoń i słońce. I jest linia. Słońce daje linię. Słoń, słoń. Łódź i gwiazda. Tak. Łódź oraz gwiazda. Łódź jest. I jest gwiazda. I łódź. Dalej kości i kwiat. Kości, kwiat. Tutaj jeszcze. I tutaj już nie ma. Czapka oraz rower. Czapka. Wszystko. Krab i ptak. Była łódź. Jest ptak. Krab. I krab daje tutaj drugą linię. Ostatnie dwa to klapki i lody. Klapki, klapki. Tutaj nic, tu nic. Klapki oraz lody. No to to wszystko. A pod jedną linią mam 10 i pod drugą mam 10. Dobra, 20 zł. Tak jest. To się zgadza. I kolejna z numerem 20. Arbuz. Do znalezienia jest czapka sakwa. I są oba symbole zaliczone. Czapka, czapka, tutaj czapka, sakwa i czapka. Rolki, okulary.
Tutaj. Serce, gwiazda. Jest tu, tu. Gwiazda, gwiazda, serduszka są. I gwiazda na końcu. Moneta i piłka. I moneta daje linię. Tak patrzyłam, kiedy będzie. I piłka daje kolejną linię. Kiedy będzie właśnie zdrapka po zdrapce wygrana. Teraz korona, balony. Tutaj, tutaj. Korona, korona. Tutaj nie. Korona, balony. Co ja te klapki chcę drapać? Leżak i dzwon. Nie ma. Tutaj nie ma. No to coś przegapiłam. Tak, łódź, leżak i dzwon. To wszystko. No dobrze, czyli tak, tutaj 20 i tu dyszka. No 30 zł. To chyba będzie najwyższa wygrana w tej paczce. Nie, niestety nie będzie 50, nie będzie stówki. Dobra, numer 21. Dzwon. Teraz dzwon, dzwon, tutaj. Piłka tęcza. Jest. Piłka, piłka i piłka. Serce i popcorn. Tutaj nie widzę, tu jest popcorn. Tu. No i tu. Balony, czapka. To wszystko. Łódź i słońce. Łódź i słońce. Cytryna, księżyc. Tu nie ma. Jest księżyc, tu i tu. Cytryna. Księżyc, cytryna, cytryna i księżyc. Ostatnie dwa to korona i klucz. Tutaj klucz, korona, korona. Tutaj już nic. Tak jest, nie ma nic.
Dobrze, następna numer 22. Serce. Tutaj, tu. Okulary i kości. Są kości. Tu okulary. Co mi do czapki teraz ciągnie? Balony i kwiat. Balony, balony. Tutaj i tu. Kwiatka nie widziałam, chyba nie było. Biedronka i wiatrak. Biedronki, biedronki. Teraz klucz i leżak. Klucz oraz leżak. Nie ma, tu jest klucz. Cytryna, czapka. Jest czapka. Tutaj cytryna, czapka. Tutaj nic. Czapka, cytryna. I ostatnie dwa to moneta, tęcza. Tu są moneta, tęcza, moneta. Tutaj, tutaj i tutaj. Wydaje mi się, że nie ma. Tak jest. Przebrana. No to numer 23. I leżak. Szukam leżaka. Nie ma. Biedronka. Parasol. Parasol. Tu też parasol, parasol. I w ostatnim krab i łódź. Jest łódź. No i to tyle. Cytryna i rolki. Tutaj są cytryna, cytryna, cytryna. Tu rolki i rolki. Tu nic, tu są rolki. Wszystko. Motyl i słoń. Słoń. Kolejne dwa to piłka i podkowa. Tutaj, tu są piłki. Tu, tutaj. Podkowa, podkowa, piłka, podkowa, piłka i piłka. Ostatnie dwa to popcorn i sakwa.
Dobrze, tutaj jest sakwa, sakwa, popcorn. Wszystko. Przegrana nie, jest dyszka. Dobra, co pominęłam? Co pominęłam? Tu była jeszcze piłka. Okulary były. Jakiś symbol taki, co jest pojedynczo gdzieś. Czy był księżyc? Nie widzę. No i tutaj się to stało właśnie, że była tutaj sakwa. Ptak, serce, była biedronka. Była właśnie niezdrapana biedronka. Dobra, jest dyszka. Znaleziona. Numer 24. Krab. Jest tutaj. Tutaj. Moneta słońce. Moneta. Gwiazda i dzwon. Jest. Gwiazda, dzwon. Dzwonek, dzwonek, gwiazda. Kwiat i słoń. Tutaj i tu. Słoń. Kwiatuszek. No a dalej lody, tęcza. Tutaj nic. Tutaj lody, lody. Był dzwon, lody i lody. Balony i podkowa. Podkowa. Tu balony. Klapki i piłka. To ostatnie symbole. Klapki i tu popcorn taki coś tutaj samotny, ale nie ma nic. Wydaje mi się, że nic nie ma, nawet jeśli kontrolne są różne, ale nie ma. Dobra, ostatnia zdrapka numer 25. Dzwon na początku. Dzwon tutaj też. Dalej słoń i czapka.
Słoń i czapka tutaj. Słonik. Dobra. Diament, cytryna. Jest. Cytryna, diament, diament, diament. Kolejny, kolejny, kolejny. Popcorn i rolki. Jest. Rolki. Tutaj i tu. Wszystko. Klucz i słońce. Tutaj nie widzę. Jest klucz. Kości leżak. Tutaj są kości leżak, kości i tu są kości. Ostatnie dwa to tęcza i księżyc. Księżyc jest, tu jest tęcza, księżyc, księżyc. No ale to tylko tutaj sobie tak możemy podrapać. Dobra. Według mnie nic. Ok. No to mamy dzisiaj na 5, na 9 zdrapek jest 5 przegranych. I tu jest tak 10, tu jest 30, mamy 40, 50, 60, 70 zł tutaj. I 30, czyli stówka, i tu 30, 130 zł. Końcówka paczki wydaje mi się, że była dużo lepsza. Numer 19, 20, 23, 17. No i tutaj pozostałe te, co były z wygranymi. Tak się prezentuje paczka, tak były umieszczone zdrapki wygrywające. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się tak aż bardzo nie zanudziliście tą paczką. I zapraszam oczywiście Was na kolejne odcinki. Pa!